Cześć, tu Michał. Jak już wiemy, sezon karciany się powoli kończy, wakacje się zaczynają, karty już są, większość tych kart jest w szczególności niedostępna w sklepach, tylko przez internet można kupić. Więc postanowiłem wyprzedać karty, które są mi niepotrzebne. Eee, trochę ich mam, więc zobaczymy. Eee, tutaj mam takie zwykłe karty z Bravo Sport, to są takie, można grać w Macao nimi. Też na sprzedaż. Nie wymieniam się za te karty, które sprzedaję. Dalej mamy y, takie karty Match Attax. Y, trochę ich mam. Sprzedaję je w zestawach. Jest tak, y, dziewięć kart bazowych plus jedna świecąca, losowo wybrana przeze mnie. Kosztuje taki zestaw cztery złote. Eee, ale cena jest do negocjacji, mogę trochę popuścić. A tutaj coś takiego, takie główinko, nie wiem co to. Chyba z Just Kit Ita wzięte. Tutaj mamy karty Pokémon. Akurat trochę się znam na nich, więc wiem, że ta karta Arcus Level X jest bardzo wartościowa, ale też sprzedaję po niskich cenach. Taki pewnie zestaw w boosterze kosztowałby normalnie w sklepie dziesięć złotych, u Komikosa można za cztery kupić, yy, chyba za cztery pięćdziesiąt. Ale ja taki zestaw, no to nie wiem, wszystkie te karty tu widzicie, Pikachu, takie. Sprzedam za, nie wiem, za trzy złote. Dalej mamy za update. Są moje powtórki, ale bazówki to się pytajcie, bo wiecie, nie chcę mi się czytać, a podejrzewam, że każdy z was ma wszystkie bazówki. Tu wam pokażę, nie będę już czytał. Mamy tu Forester, Rising Star. Takie sprzedaję też w zestawach, są tak. dziewięć kart bazowych plus jedna yy, plus jedna plus jedna taka mm, rzadka. Rising Star lub Star Play dorzucam, to jest dziesięć kart za trzy pięćdziesiąt. Plus cena przesyłki. Tutaj mam instrukcję. To do zestawów dorzucam jako gratis, a jak sam ktoś chce kupić, to tak mam po złotówce, po pięćdziesiąt groszy do negocjacji cen. Ze Star Warsów, jak widzicie, mam trochę tej kolekcji, ale już tego nie zbieram. Jeżeli ktoś zbiera Star Warsy, to proszę na privie albo gdzieś na Skype'ie, Micha, mój Skype to Michal trzynaście osiemset czterdzieści, yy, napisać, jakie karty się potrzebuje. Ja tutaj mam pełno, może świecące przeczytam. Już tego kiedyś to zbierałem, już nie zbieram. Savage Opress, Force Master, Obi-Wan Kenobi, Star Card, coś takiego Star Card, Force Master jakiś. Też mam na sprzedaż w niskich cenach, to wszystko sprzedaję dalej. Tutaj mamy kolejne karty. Widzimy, na pełno tego mam. Star Warsów akurat mam pełno. Tutaj mamy też jakieś świecące. Na sprzedaż to wszystko idzie.
Z zwykłych. Champions League. Wyzbywam się ich, ponieważ niestety nie udało mi się całej kolekcji uzbierać, mi są niepotrzebne. Yy, sprzedaję je w zestawach. dziewięć kart bazowych plus jedna świecąca. Yy, zdarzają się, mam dwa mastery, zdarza się, ale to rzadko, że będziecie mieli mastera. Yy, w cenie po update po trzy pięćdziesiąt, dziewięć kart plus jedna świecąca. Świecąca nie, bo mam mało na wymianę świecących. Na sprzedaż tylko na przykład Rising Star Star Player to kosztuje trzy pięćdziesiąt, a tutaj dziewięć kart bazowych plus yy, świecąca, yy, <clears throat> plus świecąca yy, lub jakaś yy, rzadka karta Rising Star Player kosztuje cztery złote. Czyli dziesięć kart razem cztery złote. Yy, naklejki mam tutaj po sprzedaż, to są moje powtórki. Yy, mam ich trochę Lechii Gdańsk. Też nie chce mi się czytać, jak ktoś się zapyta, czy jakąś mam, to wam odpiszę na Skype'ie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem, to po dziesięć groszy za jedną naklejkę sprzedaję. Jest możliwość akurat tych naklejek wymiany, bo ich już, yy, ponieważ nie opłaca się za dziesięć groszy, tak z mojej strony to mi wynika, że raczej nie opłaca wam się kupować tych naklejek, bo wiecie, zapłacicie za nie, nie wiem, pięć złotych, jeszcze przesyłka i tak dalej. A jak ktoś chce, to można też kupić. Daj, tu kolejne karty Star Wars. No i tu jeszcze coś takiego. Nie wiem, z Bravo Sportu. Też na sprzedaż. Więc jeżeli ktoś jest czymś zainteresowany, to proszę pisać na Skype Michal trzynaście osiemset czterdzieści, na priv lub w komentarzach. A w dzisiejszym filmiku to na tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć. Mam jeszcze dwóch mistrzów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany kupnem, Nowak i Frankowski. Oraz jeden komiks z Leo Messi. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie i cześć.